Cześć wszystkim, z tej strony Slender Cube i dzisiaj wam pokażę, jak ułożyć kostkę dwa na dwa. No to zaczynajmy. E, by ułożyć kostkę dwa na dwa, pierwszym krokiem jest um, zrobienie całej ścianki. Całą ściankę. E, dobra, to nie mówmy tego, jak robisz, tylko tak. Mamy e, jed, jedną, mm, jeden narożnik wsadzony na dół e, i szukamy teraz biało-pomarańczowego. Znalazłem biały i pomarańczowy. I robimy R, U, R prime, U prime. I tak długo, aż um, e, narożnik się wrzuci. Robimy dalej. E, szukam teraz um, biało-niebieskiego. Znalazłem tu. Możemy um, no, sexy movement tak samo. I wrzucamy te wszystkie. I tak, potem białą ściankę dajemy do góry i sexy move'em wrzucamy wszystkie żółte na dół. Nie bójcie się, nic z waszym e, tym się nie stanie, bo ponieważ gdy wszystkie dobrze wrzucimy, on będzie na swoim miejscu. I tak, gdy ułożymy już żółtą ściankę, białą, to zawsze wyjdzie nam e, jakaś trzecia ścianka. W moim przypadku wyszła czerwona. Żółty, czerwony, biały. I tak, e, odwracamy e, żółtym do góry, e, trzecią ścianką jak, jakiś kolor do tyłu. I robimy e, F, R, e, czekajcie. E, czekajcie sekundkę, bo trochę trudno się mi tłumaczy. What? <sighs> Nie gadajcie, że znowu zapomniałem algorytmu na to, ale nie, chyba nie. What? Aha, to było tak. F, R prime, F, R prime. A nie, sorki. Już wiem, dobra. Spoko. Odwracamy tak. Robimy R prime, F prime, R prime. Eee, w, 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 jak to się nazywa? Sorki, ale nie powiem wam, bo zapomniałem, jak się nazywa notacja. Tym tyłem dwa razy. R prime. Znowu tyłem dwa razy. R. M, F prime.
Czekajcie, bo znowu coś sknociłem. Czekajcie sekundkę, już wam to pokazuję. Naprawdę, bo dzisiaj miałem ciężki, bardzo ciężki dzień. Od rana i mogłem zapomnieć, wybaczcie mi to. Sorry za moje pomyłki. Dobra. Sorki, że to tak długo trwa, ale naprawdę. Dobra. R prim, F prim, R prim, e, e, back, e, back dwa, e, e, no, jak to się nazywało? R, e, F prim, R prim, back dwa, e, R, R dwa, no i kostka ułożona. Pokażę jeszcze raz ten algorytm, bo trochę się um, nie zakumałem. Znaczy mogliście nie zakumać, bo dziwnie to teraz e, zrobiłem, ale pokażę go. Ojej, myślałem, że mi się znowu kija rozwaliła. Dobra. R prim F, R prim, back dwa, R, F prim, R prim, back dwa, R dwa, no i kostka ułożona. Jak widzicie, mm, bardzo łatwo można, znaczy bardzo proszę nauczyć się notacji, ponieważ e, w moim przypadku e, na przykład Kalamari uczyła mnie, ale bez notacji to ja normalnie mm, trudno się uczyć układania kostki bez notacji, bo każdy zawsze wam mówi R prim, F prim, e, a potem ja zawsze mówiłem, e, no, że ja się nauczyłem notacji, że wszystko rozumiem, a potem mm, a potem mi kazali na przykład robić e, różne notacje, a potem nie umiałem nic e, zrobić. Mm, więc to by było na tyle. Zapamiętajcie darmową naukę układania kostki dwa na dwa oraz trzy na trzy. E, mm, jeszcze dogadam się z Kalamari, kiedy by to mogło być, ale będzie to na sto procent na rynku. Mm, no bo ładnie tam jest.
Już tylko dokończę wkładanie kostki. Więc to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie i zapraszam na kanał Kalamari. Polecam. Aha! I jeszcze takie info, możecie się spodziewać jeszcze dzisiaj o, od e, czternastej do osiemnastej filmiku z meetingu. Tak, mój pierwszy filmik z meetingu.